Te 2 kilogramy krzyczącego w niebogłosy nowego życia, które wyjechały z sali, wprawiają mnie w stan, jakiego nigdy wcześniej nie zaznałem. Radość miesza się ze wzruszeniem, współczucie dla tego malca podlane miłością tak czystą, że dla tej jednej chwili i tego uczucia warto się było samemu urodzić. Zostałem tatą. Ten wstęp to był fragment książki autorstwa pana Krystiana Hanke pod tytułem Tatowanie, bo to właśnie o tatowaniu porozmawiamy sobie dzisiaj w kolejnej już odsłonie podcastu Opowiastki. Witam cię serdecznie, drogi słuchaczu, droga słuchaczko, a o tatowaniu właśnie porozmawiam z moim dzisiejszym gościem, którym to będzie Tomasz Jacel, autor bloga Tatownik oraz książek dla dzieci, a przede wszystkim ojciec, tata dwójki malców. Witam cię serdecznie, Tomaszu.
Dzień dobry, cześć.
Tomaszu, może powiesz mi, jaki masz staż ojcowski?
Tak, jestem tatą Szymona. Prawie Szymon ma już 3 lata, w grudniu skończy 3. I jestem też tatą Jagody, która ma w zasadzie teraz 2,5 tygodnia. Także jestem świeżym tatą dwójki dzieci.
Gratuluję ci. Mogę się pochwalić, że mam bardzo zbliżony staż ojcowski do twojego, bo moja córka Helena ma również 3 lata, a w tej chwili oczekuje kolejnej córeczki, <laughs> dlatego może będziemy mieli o czym porozmawiać podczas dzisiejszego nagrania. Czego nauczyło cię dotychczas ojcostwo?
Tak, chyba nauczyło mnie tego, że nie warto mieć dużo oczekiwań <laughs> wobec swojego ojcostwa, czy wobec swojego dziecka, czy generalnie życia, bo życie i tak na koniec definiuje to, jak wszystko wygląda. W sensie takim, że człowiek czegoś oczekuje, czeka na coś, że coś będzie wyglądać w sposób, który sobie wymyślił, a to wygląda zupełnie inaczej.
I to jest, rozumiem, to podstawowe wyzwanie, które ci postawiło ojcostwo, tak?
Tak, myślę, że tym podstawowym takim wyzwaniem jest znalezienie balansu między oczekiwaniami, jakie ma się samemu względem siebie, względem swojego dziecka, jak i też oczekiwaniami społeczeństwa, innych ludzi, bo też jakby to ma wszystko wpływ na to, jakim jesteś tatą.
A o jakich oczekiwaniach tutaj konkretnie myślisz?
Na przykład jeśli w kontekście swoim, to masz oczekiwania, że twoje dziecko będzie chodziło spać o którejś konkretnej godzinie, jaką książkę mu będziesz czytać, ale to z reguły bardzo często dziecko wybiera, którą książkę chce przeczytać, na przykład 10. raz tą samą z kolei.
Lub no, nie zawsze chce pójść spać wtedy, kiedy ty tego byś bardzo chciał. Ja dzisiaj miałem to szczęście, że akurat udało nam się uśpić dzieciaki tak, żebym mógł się na to spotkanie dzisiaj pojawić.
No tak, też pora naszego nagrania nie jest przypadkowa. Może uświadomię naszych słuchaczy, że jest godzina 21, dlatego też właśnie udało nam się dzisiaj porozmawiać. No i wracając do tego, jakie wyzwania stawia ojcostwo i czego może nauczyć, to ja też ze swojej strony mogę przyznać, że przede wszystkim pokory. To, o czym powiedziałeś, to jest chyba nauka właśnie takiej pokorności w tym naszym rodzicielstwie, tak?
Tak, jakby pokory, dostrzegania własnych błędów, uczenia się na własnych błędach, wyciągania wniosków, więc jakby bycie tatą to jest bardzo rozwojowy temat, jeśli chodzi o nas jako ludzi, ponieważ my też jesteśmy w stanie wtedy dostrzec swoje jakieś małe problemy, wyzwania, które mamy sami z sobą, bo to bardzo rzadko wtedy chodzi o dziecko, bardziej chodzi o nasze reakcje i o nasze sposoby radzenia sobie z emocjami. Więc jest to szalenie budujące, przynajmniej mnie, jako człowieka.
No właśnie, ty jesteś autorem bloga poświęconego ojcostwu pod tytułem Tatownik i chciałem cię zapytać, co było dla ciebie inspiracją do jego stworzenia? Czy to było po prostu pojawienie się twojego pierwszego dziecka?
To na pewno, <laughs> bo jakby ten blog powstał po narodzinach mojego syna, a taką bezpośrednią motywacją, inspiracją do stworzenia tego była ulotność pewnych chwil, emocji, sytuacji, które po prostu z biegiem czasu nam w pamięci się zamazują i już potem o nich nie pamiętamy. I ten blog jest tak naprawdę poniekąd próbą podzielenia się własnymi emocjami, własnymi przygodami z resztą świata, ale też takim zapiskiem dla siebie w przyszłości i dla twojego dziecka, jak to było, co dokładnie się wydarzyło, jak się czułeś, jak poradziłeś sobie ze swoimi emocjami, czyli coś, do czego chciałbym w przyszłości wracać i czerpać się z tego satysfakcję, czytając te wydarzenia i te emocje, które teraz przeżywam, a które na pewno mi ulecą z pamięci.
No muszę ci przyznać, że wspaniała idea tego bloga, bo przeczytałem sobie wpis o pobycie, niedawnym waszym pobycie w szpitalu z twoim synem. No i faktycznie, tak jak mówisz, takie bardzo szczegółowe opisy niektórych sytuacji, które mogą gdzieś tam ulecieć z pamięci, a które mogą być też wartościowe, pomimo tego, że akurat w tym przypadku nie była to zbyt przyjemna sytuacja, prawda?
Tak, jasne. Jakby oczywiście takich wpisów chciałbym <laughs> popełniać jak najmniej, ale to faktycznie jest taki żywy zapis emocji, w tamtym przypadku takiej bezradności, no i też trochę frustracji, że nie mogliśmy sobie do końca poradzić i pogodzić się z zaistniałą sytuacją.
I to właśnie jest coś, co na pewno z biegiem czasu wypłowieje, a tak to będziemy w stanie do tego wrócić i sobie przypomnieć i przeczytać to faktycznie, jak się czuliśmy.
A czy czerpiesz inspirację, powiedzmy, od innych ojców, czy raczej uczysz się sam tego, jak być dobrym tatą?
Bycie tatą to definiowanie własnej postawy i własnych ścieżek. Mam poczucie, że żaden tata nie ma dokładnie takiej samej sytuacji i nie ma uniwersalnych rozwiązań na każdy konkretny problem. Oczywiście warto o tym rozmawiać, też rozmawiam z wieloma ojcami, dzielę się swoimi problemami, szukamy wspólnie rozwiązań, ale obserwuję też taką sytuację, że każdy z nas ma inną percepcję wyzwań, które mamy, że coś dla kogo jest wyzwaniem, dla innego nie jest i to jest takie czysto, czysto subiektywne. Więc jakby też ten temat ojcostwa jest też poniekąd trudnym tematem do rozmowy, ponieważ każdy ma też inną definicję, inną wizję bycia tatą. Więc jakby też to jest taki, ja tak przynajmniej na to patrzę, grząski grunt, po którym też trzeba umieć się poruszać, aby nie wpaść w jakąś pułapkę.
No, twoje bycie tatą jest na pewno o tyle oryginalne, że jak już wspomnieliśmy, spisujesz niektóre wasze wspomnienia w formie bloga, dlatego też wybrałem ciebie między innymi jako dzisiejszego gościa. W jaki sposób budujesz relacje ze swoim, no, mimo tego, że bardzo jeszcze młodym synem?
Więc są to przede wszystkim takie wartości, którymi się staram kierować, jak bliskość, uważność i empatia. Jeśli chodzi o takie podstawowe podejście do mojego dziecka. I też staram się kreować własną relację z moim synem, z moimi dziećmi. Mam takie poczucie, że też w wielu przypadkach to mama jest tą główną osobą, która kreuje relacje z dziećmi, a ojciec pełni gdzieś tam funkcję pomocniczą. Ja staram się tutaj, znaczy z moją żoną, staramy się tak do tego podchodzić, że tutaj w wychowaniu i opieką nad dziećmi dzielimy się po połowie, że nikt z nas jakby nie ma wiodących ról. Oczywiście pomijając takie aspekty czysto techniczne, jak karmienie maluszka, czego jakby nie mogę w pełni zrobić. Ale jeśli chodzi o takie konkretne już wychowanie czy budowanie relacji, to staramy się robić to wspólnie. Ja na przykład też staram się z moim synem budować taką własną męską relację. Na przykład ostatnio też byliśmy na naszej pierwszej wyprawie w góry sami, tylko ja i mój syn.
No przyznam, że taka wyprawa samodzielna z trzylatkiem brzmi jak wyzwanie.
Tak, i było to duże wyzwanie, ponieważ tak naprawdę był to pierwszy moment, w którym o wszystkim musiałem ja pomyśleć. Mam takie szczęście, że moja żona jest bardzo przedsiębiorcza i ona o wielu tematach myśli, takich bardziej logistycznych, czyli ubranie, nakarmienie, napojenie. A w tym momencie to ja musiałem przejąć te wszystkie obowiązki, w cudzysłowie, i o wszystkim pomyśleć, więc też dla mnie to było wyzwanie, ale też szalenie satysfakcjonujące, że podołałem i że fajnie spędziliśmy czas.
No dobrze, że wspomniałeś o tej relacji właśnie z mamą, bo ja też z własnego doświadczenia mogę powiedzieć, że jako ojciec i mąż też zawsze gdzieś tam z tyłu głowy siedzi mi ta świadomość, że a może tym to się zajmie mama, może to zrobi mama. I myślę, że takie pozbywanie się trochę tej świadomości, takiego pełnego zrzucania odpowiedzialności też na matkę też jest jednym z wyzwań dla ojców.
Tak, to jest jakby trochę takie przejście, powiedzmy, od roli ojca egzekutora, którym się straszyło, że zobaczysz, jak ojciec przyjdzie z pracy, to ci tam coś zrobi, no do ojca w pełni empatycznego i obecnego, który też właśnie buduje tą bliskość z dzieckiem, ponieważ też mam takie poczucie, że jeszcze paręnaście lat temu to definicją bliskości była relacja z mamą. No ojciec to miał tam być szorstki i wychować, pokazać, jak samochód naprawić, się na rowerze nauczyć. A ja chciałbym budować tę relację ze swoim dzieckiem też w oparciu o bliskość, o poszanowanie emocji i wzajemnych. No nie wchodzić właśnie ani w rolę egzekutora, ani tylko taty, który będzie uczył jakichś takich rzeczy technicznych, ponieważ równie dobrze mama może nauczyć naszego syna jazdy na rowerze.
Powiedz mi, czy twój blog jest w założeniu dalekosiężnym projektem, bo widziałem, że pod każdym wpisem masz taką zakładkę rok pierwszy.
Tak, to jest jakby, założenia oczywiście były wspaniałe i jakby mam w planach ten blog kontynuować, aczkolwiek im dzieci są starsze, <laughs> tym tego czasu jest mniej, ponieważ musisz poświęcać więcej czasu na budowanie samolotów z Lego i inne tematy już przy dwójce to już w ogóle, więc jakby coraz mniej mam czasu niestety na pisanie, ale za to mam taką jeszcze prywatną inicjatywę, którą też się podzieliłem na blogu w jednym z wpisów, którą my nazwaliśmy z żoną roboczo Ulotnik. I to są po prostu nagrania na audio, które na bieżąco robimy dla nas i dla swoich dzieci, komentując pewne wydarzenia, tak na szybko, tak aby też w przyszłości móc do tego wracać.
A jeżeli chodzi o twoją twórczość poświęconą stricte dzieciom, to o czym są twoje książki?
Więc tak, moja książka pierwsza, Miś i Misia, bajki edukacyjne, była tak naprawdę bezpośrednim owocem mojego procesu przygotowywania się do bycia tatą. Ponieważ gdzieś tam zainspirowany, zmotywowany też przez moich rodziców, przez mojego tatę, zrozumiałem, że bycie rodzicem nie jest taką naturalną cechą, którą wszyscy posiadamy i że od razu wiemy, jak to robić. Myślę, że większość z nas nie wie, jak to robić, a jeśli czegoś nie wiemy, to warto szukać wiedzy. Więc ja jak dowiedziałem się, że moja żona jest w ciąży, że będziemy mieć dziecko, zaczęliśmy wspólnie zgłębiać literaturę autorów jak Thomas Gordon, Juul, poszukując wiedzy. Po pierwsze, jak z dzieckiem rozmawiać, jak go wychowywać, tak mówiąc bardzo ogólnie, jak radzić sobie z jego i swoimi emocjami. Więc był to pewien proces przygotowawczy i bezpośrednią motywacją do napisania tej książki było taka refleksja, że książki są zawsze dosyć obszernie napisane, a ja potrzebowałem czegoś konkretnego, takiej szybkiej ściągawki, jak sobie radzić w konkretnych problemach, czy z konkretnym wyzwaniem komunikacyjnym, czy konkretną emocją swojego dziecka. I zacząłem dla siebie spisywać na podstawie tych książek i tej wiedzy, którą tam znalazłem, takie pewne schematy komunikacyjne, czyli co zrobić, jak na przykład dziecko krzyczy lub jest złe. I po jakimś czasie spisywania takich wymyślonych dialogów stwierdziłem, że jak to napisałem na blogu, jest to zbyt puchate, abym trzymał to tylko w swojej szufladzie, no i postanowiłem zrobić z tego serię bajek. Ja z żoną mówimy na siebie misi i misia, także bohaterów miałem gotowych i po prostu w tych opowiadaniach, które traktują o pewnych właśnie wyzwaniach komunikacyjnych i to zarówno z dzieckiem, jak i z dorosłym, przedstawiam pewne schematy komunikacyjne zaczerpnięte właśnie z literatury. Czyli w skrócie dla dziecka jest to fajna bajka do przeczytania, a dla rodzica pewna podpowiedź, gdzie szukać wiedzy lub jaki schemat komunikacyjny może być pomocny w rozwiązywaniu danego problemu.
No przyznam, że wspaniałą autopromocję wykonałeś przed chwilą, <laughs> zwłaszcza dla mnie jako dla ojca, który również się z podobnymi problemami zmaga, bo z tego co mówisz, to jest to lektura zarówno dla rodziców, jak i dla dzieci, tak?
Tak, jest to jak najbardziej bajka do czytania dzieciom i każdy właśnie z tych osób wynosi inną korzyść. Tak jak wspomniałem, dla dziecka jest to bajka, którą się fajnie słucha i o której się rozmawia. To jest jakby też aspekt, który zaraz poruszę. No dla rodzica to jest po prostu sposób na spędzenie czasu, jak i też pokazanie rodzicowi tych sposobów, jak sobie radzić, ponieważ też takim moim pomysłem jest to, że w tej książce, w tych bajkach zawarte są podpowiedzi, czemu służy dana wypowiedź. Czyli na przykład, że to jest empatia względem dziecka lub wprowadzenie jakiejś metody bliskości, która pomoże takiemu dziecku poradzić sobie z daną emocją. A w kontekście tej dyskusji ja z tą książką też, powiedzmy w cudzysłowie, jeżdżę po szkołach i po przedszkolach i prowadzę takie mini warsztaty w kontekście danej emocji, który to warsztat polega na czytaniu tej bajki z grupą dzieci i dyskusji na temat przygód, emocji i płynących z tego konsekwencji. I to bardzo działa, bardzo fajnie działa, bardzo otwiera dzieciaki, po prostu rozmawiając na temat problemów, tych przygód, czemu miś ma taki problem, a czemu misia była zła. I bardzo często dzieciaki same dochodzą do najlepszego rozwiązania, które by trzeba było zastosować, które jest bardzo intuicyjne, ale my przez pewne nasze takie wzorce wychowania o tym zapominamy. I to na przykład mamy, myślę, że większość z nas ma takie zakorzenione, zakodowane postrzeganie, że rodzic ma zawsze rację i że dziecko musi słuchać rodzica. No, rodzic nie ma zawsze racji. Rodzic też czasem popełnia błąd i też jest fajnie, jak do tego błędu potrafi się przyznać.
A czy w którejś z twoich książek jest opisana na przykład sytuacja, kiedy dziecko powiedzmy z premedytacją robi na złość albo strasznie broi w domu?
Myślę, że tak. Mam taką bajkę napisaną Miś, Misia i pożyczony koszyczek, w którym to miś uporczywie pożycza koszyczek misi do swoich celów, bardzo go brudząc. I misi to się bardzo nie podoba. I ta bajka jest tak naprawdę nie o złośliwości misia, tylko o braku zrozumienia granic. Że ta bajka jest właśnie o budowaniu granic, o wyznaczaniu granic i empatycznym przypominaniu, gdzie te granice są. Więc jak najbardziej też jest taka bajka.
No muszę przyznać, że bardzo mnie zaciekawiłeś tym tematem warsztatów dla dzieci. Czy mógłbyś oczywiście pokrótce powiedzieć, jak wygląda takie spotkanie z dziećmi i powiedzmy omawianie emocji, na przykład strachu?
Jasne, więc jakby koncepcja warsztatu, tak jak wspomniałem, jest bardzo prosta. Siadamy z dziećmi w kółku, ja wybieram konkretną bajkę i ją zaczynam czytać. Takie warsztaty też najczęściej prowadzę z pedagogiem z danej placówki i albo czytamy tą bajkę na rolę lub ja ją tylko czytam i w odpowiednich kulminacyjnych momentach zatrzymuję się i na przykład pytam się dzieci, co się stało, czemu na przykład misia jest zezłoszczona lub czemu może być zezłoszczona. No i tam jest taka mini burza mózgów, tam oczywiście moderowana, że dzieci mówią swoje pomysły lub swoją interpretację bajki. No i z tego bardzo często rodzą się bardzo fajne wnioski, do których dzieci same dochodzą. Lub nawet są takie wartości wręcz terapeutyczne, bo miałem taką sytuację, że właśnie o bajce o złości zadałem pytanie w pewnym fragmencie bajki, a wy kiedy się złościcie? Jakie są wasze powody waszej złości? Jeden chłopiec powiedział, że on się złości kiedy trzy kropki i tutaj było wspomnienie, jak tata bardzo mocno przekraczał jego granice. I oczywiście tutaj z pomocą pedagoga ten temat gdzieś tam zaopiekowaliśmy, ale go zaparkowaliśmy, bo to był bardzo taki już temat dla pedagoga lub dla psychologa. Ale po tym warsztacie podeszła do mnie jedna z pań i powiedziała, że to jest pierwszy raz, kiedy to dziecko wprost powiedziało o swoim problemie. Że wcześniej one widziały, że to dziecko jest z jakimś wyzwaniem przynoszonym z domu, ale nigdy tego wprost nie powiedziało. A ta płaszczyzna, te bajki otworzyły je na tyle, że było w stanie to na głos przy wszystkich innych dzieciach powiedzieć i dać szansę pedagogom, aby temu dziecku pomóc.
Czyli w tym przypadku efekt był natychmiastowy, można powiedzieć.
Znaczy, na pewno było to zwerbalizowanie problemu, a to już jest połowa sukcesu.
Tomku, no z mojej strony mogę ci tylko pogratulować twojej inicjatywy i życzyć kolejnych sukcesów nie tylko na polu bycia dobrym ojcem, ale również prowadzenia twoich warsztatów, no i oczywiście kolejnych publikacji, czy to na blogu, czy to w formie książek dla dzieci. Bardzo ci dziękuję za udział w dzisiejszym odcinku opowiastek. Moim gościem był Tomasz Jacel, autor bloga Tatownik. Dziękuję raz jeszcze.
Dziękuję bardzo.
Dobranoc.
Dobranoc.